Teraz sprawdzimy, czy Żelhans jest głupi, czy mądry.
Jak nazywają się ciemne plamy na słońcu, które pojawiają się co jedenaście lat? Plamy słoneczne? A. Dobra, pół na pół biorę. Już niepotrzebnie. Boks odbywa się w trzyminutowych częściach nazywanych jak? Gry, obrona, kwartały, rundy. Rundy? Jak nazywało się państwo, od którego uzyskał niepodległość Kazachstan w... Eee, <laughs> co mam wziąć? Pytanie do publiczności?
To pytaj publiczność.
Dobra, biorę to. <laughs> Który z poniższych był je, jest rzeczywiście prezydentem U S A? O kurde.
Hmm. No.
Putin to jest Rosjanin, nie?
No.
Roosevelt to nie wiem. John Link to chyba... A, Anglik chyba. Tak mi się wydaje. Theodore Roosevelt. Waham się między C A A A A. Dobra, pytanie do publiczności. Yy, C? Jaki tytuł nosi film z o ślimaku w ogrodzie? Co? Metagon Turbo ucieczka z planety. Ej, nie wiem. Hmm, co tu zrobić teraz? Dobra, dzwonię. To odpowiedź B.
No.
O, mam tysiąc. No tak, wiesz.
Dobra, okej.
Kościół Mariacki został wybudowany w stylu, <laughs> których butów nie zsznurował. Dobra, biorę pół, pół na pół. Albo nie, pół na pół?
No to będzie. Dzień.
No to zmieniam. Jak nazywa się miasto, które w tysiąc osiemset dwunastym roku zaatakował Napoleon, co zostało obsadzone przez Lwa Tołstego? Mm, dobra. Moskwa chyba. A chciałem Londyn zaznaczyć.
Gra. Już nie masz kół, teraz musisz strzelać już.
No wiem. Ech, który artysta śpiewał z Shakirą na La Tortura? Nie wiem, B? Kurde, tego to na pewno nie będę wiedział. Waham się między trzy kilo a jeden kilo.
Nie.
Dobra. Może strzelę. trzy i pół kilo. Kurde.
Ale tysiak jest.
Tysiąc wygrałem.
Jak się czujesz?
No, jestem... Może być. Pozytywnie zaskoczony.